Witam wszystkich, zapraszam na podsumowanie tygodnia. Zobaczymy, co działo się na warszawskim parkiecie. Spojrzymy, jak radził sobie WIG20 podczas mijającego tygodnia oraz przejrzymy zmienności spółki, które poradziły sobie dobrze oraz te, które niestety tydzień muszą zaliczyć do tych mniej udanych. Na początek WIG20 i spojrzenie na wykres. No na pewno pierwsze, co można zauważyć, że dobrze gdzieś działają te linie, które tutaj sobie narysowaliśmy. 27 lipiec, odbicie od tego rejonu i to może świadczyć o tym, że lokalny dołek na WIG-u 20 mieliśmy 14 lipca i tak jak tutaj mogliśmy narysować sobie taki trend spadkowy, tak może teraz od tego dołka będziemy mogli sobie narysować jakiś trend wzrostowy, który gdzieś tutaj w krótkim, może średnim terminie będzie na WIG-u 20 gościł. Na razie wydaje się, że po tej piątkowej dobrej postawie oraz po dobrej postawie w Stanach Zjednoczonych, a ta postawa jak najbardziej przekłada się na polską, zresztą nie tylko polską giełdę, na wiele europejskich rynków, myślę, że w tym momencie najbardziej prawdopodobną opcją będzie test tej niebieskiej linii w okolicach 1740 punktów, tak jak miało to miejsce 28 i tak jak miało to miejsce 8 lipca. Myślę, że jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz na ten moment. Pewna zresztą taka zależność tutaj wtedy by występowała na tym wykresie. Jest on moim zdaniem na razie dość powtarzalny i dość przewidywalny i właśnie jeżeli to wszystko miałoby być kontynuowane, no to te 1740 punktów, te okolice już w poniedziałek mogą zostać osiągnięte czy przebite, bardzo możliwe, ale bardzo możliwe też, że po dotknięciu jakaś minimalna korekta, na przykład do tej niebieskiej linii, która wskazuje poziom 1700 punktów, byłaby jak najbardziej taka opcja też możliwa, ale raczej w tym momencie myślałbym bardziej pozytywnie i że 1740 punktów, nawet jak nie zostanie wybite w poniedziałek, to nie będzie się to wiązało z jakimś cofnięciem, ale już kolejna sesja takie wybicie by przyniosła, a w przypadku wybicia kolejnymi poziomami, na które wtedy będziemy spoglądać, no to myślę już okolice 1800 punktów, ewentualnie 1780, 1790, ale wtedy ta chęć inwestorów na powrót po prostu w wyższe rejony, myślę, tylko się spotęguje, kiedy ten poziom 1740 punktów wybity zostanie.
Spójrzmy teraz na średnią zmienność z ostatniego miesiąca głównych indeksów sektorowych. Przemysł paliwowy jest tym, który radzi sobie najlepiej, około 15% na plusie. Zdecydowanie najsłabiej banki oraz deweloperzy. Tutaj ten spadek nie jest jakiś wielki, poniżej 5% pod kreską, ale jednak przemysł metalowy również nieznacznie na minusie, a blisko zera tutaj krąży na przykład budownictwo, jak i też przemysł chyba chemiczny, jeżeli się nie mylę, tak, przemysł chemiczny to jest tutaj ta linia obok budownictwa. Spójrzmy na zmienność na całym rynku. Nexity 70%, Medical Algorithmics, proszę spojrzeć, 40% nad kreską, bardzo dobra postawa i Biomet, który kolejny tydzień może zaliczyć do tych bardzo udanych i proszę spojrzeć na miesięczną stopę zwrotu na Biomedzie, która przekroczyła już 100%. Bardzo dobra postawa i gdzieś echa tej umowy cały czas odbijają się jak najbardziej pozytywnie i dodawały spółce paliwa do wzrostów. Bumech nie zwalnia tempa, 20% nad kreską, ML System, PGNiG również dobra postawa, Getin Noble też gdzieś się nam uaktywnił, podobnie jak STS Holding, Lubawa, jakieś tutaj odbicia obserwujemy, Votum 12%, dobra postawa spółki, jak i PKP Cargo, też gdzieś niedawno w spółce wspominałem na kanale, 10% nad kreską, a najsłabsza postawa zdecydowanie z takich bardziej znanych Celtic 20 prawie 5%, ITM Trade, HM Invest, Interbud, Kino Polska, Ten Square Games, proszę spojrzeć, 12% pod kreską, na pewno tydzień nieudany i proszę spojrzeć na przykład na 6-miesięczną stopę zwrotu, która jest już blisko 60% na minusie. Dadelo również niezbyt udane sesje w minionym tygodniu. Ezotic, Kernel, XTPL 9% po tym potężnym wzroście jednosesyjnym. CD Projekt również nie najlepiej, 8%, więc jeszcze bez jakiejś trwałej siły na wybicia i powroty na zdecydowanie wyższe poziomy. Podobnie Playway, który tydzień kończy prawie 7,5% pod kreską, Allegro 7%, podobnie jak KSG Agro. Spójrzmy teraz na SWIG 80. Tutaj wspomniany już Biomet Lublin oraz Bumech. Bardzo dobra postawa tych spółek, tak jak ML System, Getin Noble STS Holding, Lubawa, Cognor, Mirbud również 9%, spółka Mirbud dobry tydzień, Foton, Kogeneracja, również Serinus, odbicie. Spółka Serinus myślę, że warto obserwować, bo tam Ciekawe ruchy mogą mieć miejsce, takie jest moje zdanie. Stalprodukt 6%, Zepak, Amica około 5-6%, Amica 4% i pozostałe spółki te wzrosty zdecydowanie mniejsze, a najgorsza postawa na walorach już wspomnianego Playwaya, Astarta 7%, podobnie jak Boryszew, Roju Forte, kolejne bardziej znane spółki, Grodno, Shoper około 4%, pozostałe te spadki już naprawdę niewielkie. MWIG40, PKP Cargo 10%, ING również 10%, podobnie jak Comarch, Budimex 9%, więc Mirbud, Budimex, te spółki poradziły sobie dobrze. Grupa Pracuj, DataWalk tutaj około 8%, Eurocash 6%, Mabion 6%, więc gdzieś spółka ma ochotę na odbijanie od tych niskich poziomów, na których kurs spółki Mabion przebywał w ostatnim czasie. PEP cały czas gdzieś spółka przewija nam się w tych zestawieniach jako jedna z tych, która radzi sobie lepiej. Proszę spojrzeć na 24-miesięczną stopę zwrotu 160% na plusie. Dobra postawa walorów PEP, Kęty 3%, pozostałe zdecydowanie te wzrosty nie są już tak imponujące, a liderem spadków Ten Square Games. No nie może gdzieś spółka wrócić do takiego stałego ruchu wzrostowego, który powodowałby o tym, że gdzieś te straty, które są ogromne w ujęciu powiedzmy rocznym, dwuletnim na kursie, zostałyby powoli odrabiane i powrót na wyższe poziomy, taki bardziej trwały byłby obserwowany. Gdzieś jednak ta słabość cały czas się przebija, a ostatni tydzień był tylko tego oznaką. Kernel 9%, XTB 5%, Tauron, Mercator. Mercator tutaj ta postawa walorów cały czas respektuje ten szeroki kanał, o którym już wiele razy mówiłem, między 50 a 80 zł. Dość powtarzalne na razie są ruchy na spółce Mercator Medical właśnie. Bogdanka w przeciwieństwie do Bumechu, który poradził sobie bardzo dobrze, 3% pod kreską, pozostałe spółki naprawdę niewielkie te spadki. WIG20, myślę tutaj najciekawsza sytuacja, PGNiG, Dino Polska, proszę spojrzeć, 8,5%. Co do walorów Dino, ja wrzucałem taki post w sekcji społeczność, gdzie wspominałem o bardzo dobrej, wręcz rekordowej postawie spółki Jeronimo Martins, która publikowała wyniki finansowe. Jak wiadomo, jest to właściciel m.in. sieci Biedronka, bardzo rozpoznawalnej w Polsce. No i tam napisałem, że moje pierwsze skojarzenie w takim razie to jest Dino Polska, no bo skoro przemysł spożywczy, skoro inne sklepy poradziły sobie tak dobrze, no to czemu też nie Dino? Czemu ta spółka i ta sieć miała radzić sobie źle?
Skoro no, myślę, że też Dino jak najbardziej w Polsce, szczególnie w niektórych rejonach, jest bardzo rozpoznawalne jako sieć właśnie marketów. No i ten tydzień, myślę, potwierdza te moje słowa. Dobra postawa, 8,5% nad kreską. Lotos, który można powiedzieć jest już częścią PKN Orlenu, KGHM 7,5%. Tutaj też wspominałem o tym, że odbicia na miedzi się spodziewam dość dużego i tak samo spodziewam się równo z odbiciem na miedzi dość dużego odbicia na KGHM-ie. mBank, PKN Orlen około 4,5%, Santander PKO tutaj około 2%, JSW broni tydzień nad kreską 0,5% mniej więcej, CD Projekt już wspomniany 8%, więc podobnie jak Ten Square Games, te duże spółki gamingowe nie poradziły sobie zbyt dobrze. Allegro też tydzień niezbyt udany, podobnie Orange, CCC i cyfrowy Polsat. PGE oraz PKO BP, te spadki już nieznaczne, a LPP można powiedzieć, że kończy tydzień blisko zera. Na koniec jeszcze New Connect Index, tutaj Cherry Pick Games 120% nad kreską. Muszę dodać, że ten ruch na walorach akurat Sherry gdzieś tam po cichu spodziewałem się go, obserwując walory, obserwując transakcje i po prostu to, co działo się na spółce w ciągu sesji, można było wnioskować, że coś takiego właśnie będzie się na spółce działo, ale równie dobrze mógł to też być ruch potem szybki w drugą stronę, bo na pewno element spekulacyjny tam istnieje. VAT, o którym ostatnio dość głośno na wielu grupach giełdowych, 75% nad kreską. Podobnie z takich bardziej znanych Play to Chill, proszę spojrzeć, 40%, dobra postawa jak najbardziej. Biomas 36%, tutaj Hurtimex 23%, Comeco 22 prawie procent, MT Energia 20%, Galvo 15%, gdzieś tam wraca również do wzrostów Trigo, które kończy tydzień 16% nad kreską, a postawa jak najbardziej niezasługująca na pochwałę, no to już walory W, 16 ponad procent pod kreską, Cannabis, True Games tutaj około 12-13%, Road Studio 12% pod kreską, również Innogen niezbyt dobra postawa walorów, Art Games, Lauren Peso tutaj około 8%, One More Level 6% pod kreską, Formas również 6%, reszta spółek to już spółki zdecydowanie mniej znane. Przejdźmy teraz do szybkich analiz trzech spółek przygotowanych na dziś. Pierwsza Alior, Alior, który po tym jak rozpoczął bardzo dobry ruch wzrostowy, a miało to miejsce gdzieś tutaj mniej więcej między październikiem a listopadem, Mniej więcej na przełomie tych miesięcy dość dynamiczny trend, choć może nie tyle szybki, co taki po prostu równy i gdzieś spełniający swoje założenia, a wzrost był naprawdę imponujący, no bo 470% w czasie około roku. Myślę, że jest to wynik jak najbardziej dobry. Ale teraz trwa oddawanie tych wzrostów. Już większość, myślę, jak najbardziej została zniwelowana i aktualnie przebywamy na takim poziomie, który może być wsparciem, a mowa tutaj o rejonach 24 zł, a to wszystko za sprawą tego, że właśnie w tym ruchu wzrostowym walory przebywały dość długo w takim, można powiedzieć, płaskim ruchu, po którym następowały gdzieś kolejne i kolejne wybicia. Czy tym razem ten poziom, te spadki zatrzyma? No, na razie się broni. Myślę, że jakieś wyniki finansowe kolejne mogą być ważne z punktu widzenia zachowania kursu, ale też nie zdziwiłbym się, gdyby jakieś mocniejsze odbicie w stronę północną było obserwowane jednak z tego poziomu, a ponownie to odbicie zostałoby w całości zniwelowane i kurs przebiłby wtedy tą niebieską linię, spadając choćby na przykład do poziomu w okolicach 18 zł. Taki scenariusz, myślę, jak najbardziej byłby prawdopodobny, ale na razie obrona, można powiedzieć, trwa. Ten poziom broni się dość dobrze. Tutaj widzę, że takie dwie świece, które mogły już świadczyć o tym, że ten poziom, mówiąc kolokwialnie, pękł, ale jednak tak się nie stało. Sesje następujące gdzieś tam przyniosły ponowne oddalenie się na, powiedzmy, bezpieczną odległość i cały czas przebywamy nad tą niebieską linią. No i powiem tak, dopóki kurs właśnie będzie przebywał czy to przy tej linii, czy nad nią, walory Alior Banku, myślę, są bezpieczne i wtedy ten ruch w stronę północną będzie bardziej prawdopodobny. Natomiast każde jakieś wybicie takie na, powiedzmy, odległość kilkuprocentową od tej linii, no to już myślę bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że jednak ruch w drugą stronę będzie bardziej prawdopodobnym, a zasięg takiego spadku to okolice 18-19 zł. Kolejna spółka EKO Export, spółka mniejsza. Obroty czasami są naprawdę niewielkie w trakcie niektórych sesji, aczkolwiek zdarzają się też sesje, gdzie ten wolumen jest zdecydowanie wyższy w porównaniu do sesji poprzedzających, jak i następujących. Mamy takich przypadków dość sporo, muszę powiedzieć. Raz na jakiś czas pojawiają się albo pojedyncze sesje, albo takie serie, kiedy te obroty są zdecydowanie zwiększone, a dzieje się to zazwyczaj wtedy, gdy obserwujemy na spółce jakieś gwałtowne czy to wybicia, czy to spadki. Ostatnim razem proszę spojrzeć tutaj, po dojściu do złotówki 20 groszy dynamiczny 30% wzrost, kolejna sesja 20%, a kolejne sesje, choć cechowały się dużą zmiennością, proszę spojrzeć na te cienie zarówno w jedną, jak i drugą stronę, to koniec końców ta zmienność była niewielka, poniżej 1% zarówno na minusie, jak i na plusie. No i to, co się wydarzyło właśnie po tej sesji 19 maja, po tym bardzo długim górnym cieniu, który był jak najbardziej sygnałem tego, że po prostu kolejne sesje z bardzo dużym prawdopodobieństwem przyniosą spadki, skoro tak długi cień tutaj nam pozostał. Większość z tego wzrostu została już oddana. Aktualnie walory przebywają w okolicach złotówki i 40 groszy. Patrząc na wykres szerzej, no to taka cena, bym powiedział, dość niska, porównując gdzieś choćby poziomy z lipca 2020 roku, nie wspominając już o na przykład roku 2017 czy 2016, kiedy to ten poziom był w okolicach 14, 15, a nawet 20 zł w roku 2016, ale nie ma cofać się tak daleko było, minęło, trzeba spojrzeć na to, co jest teraz. A teraz wydaje się, że będziemy obserwować za jakiś czas, moim zdaniem, to, co obserwujemy już od dłuższego czasu, a mianowicie po takim ruchu, który jeszcze może potrwać kilka sesji, znowu jakieś dynamiczne wybicie w stronę właśnie północną, wzrosty, możliwe, że jednosesyjne, możliwe, że kilku, a to wszystko po to, żeby te wzrosty potem z czasem zostały całkowicie albo prawie całkowicie oddane i za jakiś czas, myślę, znowu podobny scenariusz. Ja raczej na ten moment osobiście nie widziałbym tu jakichś wielkich inwestycyjnych perspektyw, jeżeli miałbym mówić o spółce EKO Export, patrząc na ten wykres z racji tego, jak on wygląda, z racji na te wolumeny takie zwiększone typowo jednosesyjnie, dwusesyjnie, po prostu kiedy coś się dzieje, tak mi to wygląda, jakby w przypadku wybicia po prostu akcje były wyrzucane, upychane gdzieś w rynek i następnie znowu ten wzrost jest oddawany, sprzedaż ze stratą i za jakiś czas znowu wybicie, upychanie akcji i tak dalej, i tak dalej. Kolejna spółka Unimot, już ostatnia z trzech przygotowanych na ten odcinek, a spółka Unimot w przeciwieństwie do EKO Export na przykład radzi sobie dość dobrze. Jesteśmy po teście lokalnego szczytu w okolicach 62 zł, choć jeszcze się upewnię, czy lokalnego, no nie, historycznego nie, do historycznego jeszcze troszeczkę brakuje, ale jednak postawa jak najbardziej zasługuje na pochwałę, szczególnie tutaj ten ruch kilkusesyjny ze, myślę, takimi jak najbardziej dobrymi wzrostami 6%, 7%, 4% i odpowiednio i 3%, jak najbardziej dobra postawa. Potem proszę spojrzeć, 22 lipiec, jaki długi ten dolny cień, jednak ten spadek został obroniony i koniec końców ponad 1% nad kreską. Ciekawa sesja, muszę przyznać. No i aktualnie po tym, jak jednak nieudana była ta próba gdzieś pokonania 61, 62 nawet złotych, obserwujemy korektę bardzo niewielką jak na skalę tych wzrostów, które ją poprzedzały i wydaje się, że jakby walory miały ochotę na ponowny test tamtych rejonów. Ja może je zaznaczę taką linią. Mowa tutaj o powiedzmy poziomie 62 zł, a aktualnie to wsparcie jakieś, które powiedzmy nam się tutaj wytworzyło z tych kilku świec, to okolice okrągłych 60 zł, więc no ten zakres nie jest jakiś bardzo duży. Myślę, że jak najbardziej teraz prawdopodobny byłby jeszcze ruch w stronę 62 zł celem ponownego przetestowania tych okolic, próby wybicia tego poziomu. Jeżeli taka próba byłaby udana, no to jak najbardziej możliwe byłyby dalsze wzrosty, jednak i tak myślę, że poprzedzone korektą, ze względu choćby na wskaźnik RSI, który jest już naprawdę wysoko i choć mieści się jeszcze w tym fioletowym ograniczeniu, to naprawdę niewiele wystarczy, żeby był poza nim, a patrząc historycznie na walory spółki Unimot, jednak zdarza się, że RSI jest poza tym ograniczeniem, ale gdzieś każda taka sytuacja wiąże się z korektą i to korektą dość mocno, tak można wnioskować z historycznego spojrzenia na zachowanie tego wskaźnika. Dlatego też myślę, że po dojściu i nieprzebiciu tego poziomu 62 zł ja spodziewałbym się korekty, która miałaby zasięg na początek powiedzmy 54 zł.
Czy to będzie już i po dojściu do tego poziomu ponownie będziemy obserwować wzrosty? Myślę, że to zależy. Będzie to zależało od postaw całego rynku, od gdzieś wyników finansowych ze spółki, perspektyw i tak dalej, i tak dalej. Więc tak szeroko myślę, że nie ma jeszcze co patrzeć. Raczej skupiłbym się na obserwacji chwilowej, krótkoterminowej, to znaczy na tym, czy będzie podjęta próba ataku na 62 zł ponowna. Jeżeli udana, no to i tak ja liczyłbym się jak najbardziej z korektą. Jeżeli nieudana, to też liczyłbym się z korektą, tylko korektą głębszą, gdzieś właśnie do okolic 53-54 zł. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę, dziękuję tym, którzy dotrwali do końca. Zachęcam do komentowania, oceniania oraz oczywiście do subskrybowania kanału, aby nie przegapić żadnych materiałów. Do usłyszenia. Cześć!